Dzień dobry wszystkim. Poranek, godzina dziesiąta, trzynastego stycznia, poniedziałek, dwa tysiące dwudziesty piąty. Dzień dwieście dwudziesty pierwszy wyprawy przez dwa kontynenty z Kapsztadu do Singapuru. dziewiętnaście krajów, dwadzieścia trzy tysiące kilometrów i około tysiąca dni wędrówki. dwieście dwudziesty pierwszy z tysiąca. Jeszcze osiemset, e, ile? osiemset dni <laughs> i do domu. Zambia, Afryka, Zambia Północna. Droga ruchliwa, wąska, ale jakoś daję radę. Idę. Pozdrawiam serdecznie. Kochani, Zambia, dzień dwieście dwudziesty pierwszy i powiedziałem, że jak zobaczę jeszcze takiego wielkiego grzyba, to muszę go sfotografować. Muszę sobie zrobić z nim zdjęcie. Ale sami zobaczcie, co to za potwór, co to za monster. Zobaczcie, to jest moja ręka, nie? Grubo. Także widzicie. Powoli zbliżam się do e, Empika i coraz bliżej do Tanzanii. Do Tanzanii zostało maks dwadzieścia dni. A tak to wygląda z przodu. Fajne chmurki bez deszczu. Wiatr by się przydał, bo trochę ze mnie cieknie. Mój dom.
Zambia. Dzień dwieście dwudziesty drugi. Wczoraj była pełnia, więc nie mogłem zasnąć. E, długo nie mogłem zasnąć, a jak usnąłem, to godzinę później obudził mnie nauczyciel na kolację. <laughs> Kolację zrobił takie małe rybki, bardzo słone z, z tą papką ich, e, kukurydzianą. E, zjadłem i poszedłem spać, no ale noc była krótka. Ja też mam siedem dni z rzędu po trzydzieści kilometrów minimum, więc, y, oczy na zapałkach. Ale zobaczcie jeszcze, co się stało. Opona przejechała z Lusaki, no to będzie z sześćset kilometrów. I to jest taki standard, nie wytrzymują dłużej niż sześćset kilometrów. Opony zakupione w Afryce. Przednie koło. Czekałem, aż strzeli całkowicie. I tu gdzieś, no, i słyszałem tylko huk. Jest dziura. I niestety już dalej ta opona nie pojedzie. Zmieniamy na nową. Zambia, wyprawy dzień dwieście dwudziesty drugi. Yy, niestety nie mam już jedzenia. Zostały mi ze trzy zupki chińskie. I to wszystko. Na szczęście jutro już będę w mieście i tam będzie dużo jedzenia. No ale trzeba jeszcze dzisiaj coś jeść i trzeba jutro coś jeść. Więc, y, kupiłem grzyby i próbuję je zrobić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dostałem olej, dostałem cebulę, dostałem, y, węgiel drzewny, taką małą kuchenkę na węgiel drzewny, y, pomidory, cebulę. I trzeba improwizować. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tu są moje garki. Tu jest reszta grzybów, które nie weszła, y, do garka największego. Miska, którą mi przynieśli z nożem. Do tego baniak wody do mycia grzybów. Tu są ogonki. Tu jeszcze zaraz cebulę pokroję i wrzucę olej. A na tym gotuję.
Na takim czymś gotują i mają albo mniejsze, albo większe. Ten jest akurat taki mały, fajny, przenośny, więc przynieśli mi od razu już z rozpalonym węglem drzewnym i, i mogę sobie upiec. Grzyby na dnie, pomidorki na górze, niech się trochę przesmaży, później będę dusił w tych pomidorach. Yy, przyprawię solą, pieprzem, yy, dorzucę jeszcze cebuli, jak trochę, yy, trochę się zmniejszy. Odparuję trochę wody. Yy, no i tyle. Gotowe, ugotowane. Ale powiem wam, że w ogóle nie smakuje grzybami. Nie ma to w ogóle smaku grzybów. Yy, bardziej bym powiedział, że taka średnio śmierdząca skarpeta. Ma taki specyficzny smak, specyficzny zapach, ale to nie są grzyby. To nie smakuje jak grzyby. I wyszło mi takie coś. Taka zupa. Nie jest złe, dałem sól, dałem pieprz, jest czerwona cebula, pomidory, przecier pomidorowy, dałem przyprawy, herb, czyli zioła z zupki chińskiej, trochę papryki w proszku i jest całkiem, nie, całkiem, całkiem niezłe. Ale do, do grzybów to, to nie jest podobne. Wygląda jak grzyby, ale jak grzyby nie smakuje. Fajne, mięsiste. Można, można gryźć, ale takie miękkie. Skarpet. To są grzyby, które jadłem. Nazwę wam powiem później, znaczy zobaczycie <laughs> na tekście, bo nie mogę tego wypowiedzieć. I one wyglądają tak. Są bardzo śliskie, trochę jak maślaki. Ciemne z wierzchu, pod spodem jak pieczarka. Ja jeszcze je zgoogluję, zobaczę, yy, zobaczę, co tam piszą o nich w sieci. Ale takie ładne są. Od białych po brązowe. Tu jest więcej białych i one brązowieją. Smakują jak skarpeta.
Zambia, wyprawy dzień dwieście dwudziesty drugi albo trzeci. <laughs> I znowu mi się pomyliło. Ale zobaczcie, jaki klimacik. Fajne, fajne wzgórza, fajne pasmo górskie. Tam z tyłu, no na kamerze nie będzie tego widać, ale zobaczcie, jak jest zielono, wysokie trawy. No te wysokie trawy trochę mi robią problem, bo nie ma się gdzie rozbić namiotem na dziko. Teraz czeka mnie jeszcze trochę podejście pod górę. No zresztą dzisiaj cały dzień jest tak góra dół, góra dół. W sumie nie ma tragedii, bo są krótkie te górki. Jest siedemdziesiąt sześć metrów pod górę tylko dzisiaj. Ale jeszcze nie koniec, bo jeszcze mi zostało dziewięć kilometrów do szkoły, w której spędzę nocleg. Jeśli szkoła będzie. <laughs> Klimacik fajny. Pogoda dopisuje. Jest fajny wiaterek. Temperatura maks dwadzieścia sześć stopni. Wilgotność siedemdziesiąt. To jest takie trzydzieści cztery trzydzieści pięć odczuwalne. Ale też organizm się przyzwyczaja i hormony mi się chyba ustabilizowały. Bo jak jest za wysokie albo za niskie, no właśnie, ciężarówki. Jedzie jeszcze jedna, zobaczcie, co robi mi z czapką. Hardcore na drodze. Pozdrawiam.
Piękna burza, fajnie się błyska ta chmura. Jest ogromna i cały czas ma rozbłyski. Tam jest druga obok. Ale już jest ciemno i mam słabo, słaba jakość. Pięknie błyska. O! <laughs> Nie słychać, ale widać.